Elo, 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 jesteście gotowi? Jesteście gotowi, chłopie, na Victory Cash Cupa dla was? Wiem, że podobno Rax gra z Setim, słyszałem, słyszałem. Kami w strachu! Proszę bardzo, proszę bardzo. Takie coś możecie znaleźć na Competitive i na gierkach. Tego drugiego nie dostałem ani razu. Tego nie dostałem ani razu, ale tym grałem. To śmieszne się wydaje. Bo to daje efekt śmierdzi bomby, jak z tego strzelasz. A jeszcze jak kogoś tym trafisz, to dawałem damage od 50 do 65. I to w ogóle chyba działa. Damage zadaje, jakbyś RPG-iem kogoś trafił, że taki splash damage daje.
Okay.
He's full HP.
Another far zone.
You have a big?
Maybe we can go up already. Jack. You got good muscle?
Ej, powiedzcie mi, czy chcecie, żebyśmy o 20 poszli sobie na chwilę, bo o 20 jest event na Fortnite OG, Motylek, pamiętacie Motylka event?
Yeah, you need?
I think we just go up now.
Idziemy sobie ten, for fun? Patrzcie, oto.
Maybe his teammate's still in here. Nope.
Ten event jest o 20.
I went up by the way.
Ja bym poszedł for fun.
Okay.
This is our builds.
Pewnie wielu z was nie było, nie?
We're stealing someone here as well.
Yeah, on the left here.
Bo jak on się odbywał pewnie w jakimś 2018-2019
He's on that rock. I'm going with this guy.
I'm gonna try to look for people rotating.
roku.
Okay.
Więc zgaduję, że większość z was nie mogła sobie pozwolić
That box.
100 on you?
na zobaczenie go.
120, 120, 130 on him.
Yeah.
50?
Dead, dead,
100? 1 8, 1 8, yeah. Like 170 maybe?
dead. Dead.
Ej, przecież oni tu mogą z 30 zakręcić luzem.
Takes 30.
Alright, yeah, this guy had everything. Holy
Ale
Yeah, takes 30.
shit.
lód.
Popping one squad, flying down.
Pójdziemy sobie, dobra? O 20.
We can fight him.
Yeah. I'm mythic P90.
To był ten event, co...
Lawric przesyła 10 zł.
Yeah, I got hit 60.
No.
A wiesz, że to jest kwestia niskiego testosteronu, a nie twojej urody, prawdopodobnie masz estrogen wyjebany.
I got a wall.
Ale
40.
Yeah.
co? Co?
Purple.
Co?
60.
O czym ty gadasz?
6 on the Terminator. 100, another one.
Dead. Dead, dead.
I'm holding my pump. I have no ammo. Item 60, I think.
Przecież ja normalnie napierdzielam treningi siłowe co 3 dni.
One box.
Wróciłem do treningów.
I cracked him.
I need to reload everything. It's not even healing kit.
Mnie dzisiaj... Ja miałem miesiąc przerwy od treningów, zrobiłem 2 dni temu trening i do teraz mi tak zakwasy trzymają.
I'm holding him hostage. He's not healing.
Serio, obudziłem się dzisiaj, drugi dzień z
Smacking.
Yeah.
rzędu, uda i klata to mnie napierdziela.
That's no ammo.
No nie, wróciłem chłopaki do ćwiczeń.
Goes back on this team.
Ty, w ogóle, słuchaj tego! Wróciłem też do diety pudełkowej.
He's under us.
I chyba pierwszy raz w życiu
Yeah, I guess we just go smack on them.
ktoś mi chyba podpierdolił jedzenie.
Spraying him to 190.
Normalnie, wiecie, bo jak masz dietę pudełkową, to ci zostawiają w nocy,
50. 100 on the colorful one.
Nice.
a ty se rano im odbierasz.
The one that's still here.
No i ja dzisiaj odbieram dietę pudełkową na dziś i na jutro, czyli powinny być 3 posiłki
Initial different. 120 from.
Dead.
dzisiaj, 3 posiłki jutro, a w moich torbach, w jednej torbie zamiast 3 posiłków są 2, a w drugiej jest jeden posiłek.
Okay.
Yeah.
I o co tu chodzi?
This guy's like full looking.
Almost. He's trying to play high.
Normalnie ktoś kurwa nie czuł wstydu i zajebał?
I'm gonna pop close. Fuck.
60. 60 on both.
Crazy. Crazy, jak ktoś ma psychę kraść jedzenie, to podziwiam.
120 on first one. I'm getting looked at by Ranger shotgun somewhere as well.
Ale napisałem do tej diety pudełkowej, czy oni nie mieli jakiegoś błędu.
Do you have splashes?
No. Minis and a charger.
Czy to nie po ich stronie błąd?
Just trying.
Yes, I'm
Crazy.
trying to smack on this kid. I can't build here.
Kamerę zamontuj. Ale to ja czaję, że ja 3 albo 4 miesiące
This guy's going up.
Yeah, that's a solo.
byłem na dietach pudełkowych i nigdy tak nie miałem.
120 on the team that's pushing him.
Pierwszy raz w życiu mi się coś takiego przydarzyło dzisiaj.
He has balloon on him.
No ale tak, jeśli to nie jest błąd po stronie diety pudełkowej, tylko serio ktoś zabombił mi chłopie szamę, no to kamerka wiedzie, nie?
100.
Bro.
Będzie konfrontacja ze złodziejaszkiem.
Going
Oj.
Not.
Tylko wtedy wychodzę z baseballem. No i walę, na pizdę.
There's duo here. They're fighting at two solos actually.
I'm just chasing this kid.
Miałem nie przeklinać. Przepraszam, że przeklinałem.
Yeah, that's the guy that you're chasing. 50 white on him.
Holy fuck. I gotta go back up. You have mats?
Yeah.
You need to drop me some mats.
Dead on me? You can get the body maybe.
Yeah, I see it. I'll get it.
Actually, just...
I'll get it.
Okay. He's here. 100 on me.
Dead.
I'm getting shot from behind, I'm chilling. The guy below me is minus 100, you can go on him maybe.
I tu jest 2 za fraga, tak oni tę grę wygrają, to już mają ponad 110 punktów.
Yeah, I'm just trying to get everything.
70 white, come on.
Bez trolla. I dobić 30 jeszcze, jak się da.
I'm jumping on that kid.
1 HP, like.
Nice.
Yeah, he's white.
No free kille same.
Can't get any kills.
Nice. Ha, każdy po 20 AP.
Nice, there's one duo here, I think.
100.
Trzeba cały serwer ubić pod 30.
I'm jumping on solo. 100 on solo.
Nice. Bambiszku, chodź tu.
170 on this kid.
Będzie 30 kill win.
Okay, the solo's slow as well.
Poproszę GG dla Savage'a Jabłko. Super pierwsza gierka, żeby zacząć turniej.
Dead.
Bardzo dobra gierka. To ile mamy?
Oops.
100... 125 punktów? Tak?
Yeah, now we're gonna be heavy though.
125 punktów chyba z jednej gry na start.
A bit.
A oni mają taką obramówkę nad sobą, bo są najwyżej w punktach w całej gierce. Muszę to wyłączyć. Full box! Wypierdzielasz? Nie gram tą pompą już więcej. O, proszę. Dawaj na UG zaraz. Ej, bez kitu, ta gra się skończy, idziemy na event, chłopaki, na UG.
Demuś, odpuść jedną gierkę na turnieju. Wy i tak kwala macie raczej. 100 punktów w godzinę zrobicie. Oj, oj, oj. Oj. Nie ma maców. Skimpix gra z comebackiem. A kto był na haju w tej gierce z ciekawości? Jakiś monkey. On był solo na haju? Nie. Jakieś full randomy. Oj. Chyba pompa nie spompiła, co? Koniec budowania. <laughs> Co to jest za ten śmiech? Tyle było, top 7. Top 7, 6 killi dla chłopaków. Raz na kilka miesięcy, chodźcie na event. Ej, dobra, obstawiam, co się stanie. Będzie taki motylek, który zabierze nas do jakiegoś innego wymiaru, a potem cała ta miejscówka zmieni się w takie trawiaste pole. Z nowymi, ze skrzynkami w ogóle. Tak obstawiam. No i tam wszyscy latają. Oho! Ej, czerwony jest, skurczybyk. Chłopie. Mam takie déjà vu, jakbym już to kiedyś, chłopie, widział. Powiedz jeszcze teraz, że z lewej strony motylek przyleci, to przecież mnie popierdzieli. To nie jest głosowanie, chłopaki. To jest inny. Motylek. W ogóle, że ja to pamiętam. I teraz paluszka takiego wyciągnie.
I to już? To już? To naprawdę był taki event wtedy tylko? <laughs> Topka eventów Fortnite. Niesamowite to jest.
Come, come, look, look, look.
Yeah. Careful.
Yeah.
Ile trwa jedna gra? 20 minut?
Little down.
19? Coś takiego.
20 white.
Od 19 do 21 bym strzelał.
Dead, dead, dead.
W zależności od gry, nie?
Nice, yes. Let's go for it, let's go for it.
Ale o wiele krótsze są gierki teraz niż zawsze były.
Yeah, we can. 40?
Przez to nie możesz grać gier za zero, bo jesteś w stanie o wiele więcej gier zagrać teraz.
We need to fly away.
Co tu się dzieje?
We can fly as well.
Co to jest za miejsce na late game?
So go fly, quick, quick, quick. They have good mats?
Yeah, pretty good mats.
Everyone's they're shooting us, but we should be shooting. Let's go below height. Dive below height, okay?
Yeah.
We're gonna go in ahead on this kid.
Yeah.
On wood, on wood, on wood, on wood.
Będzie, no i zobaczymy, czy będziemy siedzieć do NA, dobra?
One up. We can take height from front. Oh, they
I'm reloading.
Nie wiem.
connected with this pocket. Come, I'm just starting like this.
Arsenal 2-1, no i dlaczego tak?
We should be
Yeah.
Czemu oni nie mogą przegrać meczu?
I need hard.
Czemu oni nie mogą stracić punktów?
Split. Yeah.
My jutro, chłopie, z Liverpoolem gramy.
Yeah.
Yeah. Kid here, watch out. I'm good.
Okay.
Let's wait for down. Move back.
Finały NA kończą się o 5 rano? Naprawdę o 5 rano kończą się finały?
We can. No, let's go like this way. Come.
Yeah. Where are you?
We gotta run here.
Come on, come on.
I went back, I went back.
Yeah, I'm with you. I have full splash, remember?
Can you go here?
Yeah.
Strasznie strollowali z tymi godzinami turniejów.
You need to splash us right now. Come.
Careful, I swear. Yeah, I know it. Oh, try splash, splash.
Mogral jako pierwszy.
Can you go ahead?
You can res me, maybe.
Come here. Yeah, I will try to.
I have the splash in my inventory.
Yeah. We should be showing.
Jednak nie Mogral pierwszy, wracamy.
The thing if you want to take it.
Yeah, I'm gonna take it.
Do you have a med kit?
I'm gonna get this one from down.
No mi się bardziej podobały turnieje, jakby miały dzisiaj o 15 się zaczynać, niż jak się zaczynają o 19.
Splash, splash, splash. It's one med kit. Yeah, I'm ahead.
No ale co zrobić, no.
I'm just stopping here.
Epic sobie zmieniło.
Okay, he's not getting to you. Take my kit.
Height is so high.
Actually, I need it as well. Can you tarp?
Alright, give me mats, give me mats. I need hards.
Yep, take it.
Trzy miejsca wykrzyknik ile?
Don't need to tarp walls. Don't need to build walls.
Okay.
Wiesz, Szuszu, że Haaland
I'm gonna connect.
I'm splashing on someone.
nigdy nie strzelił na Anfield gola?
Yeah, I can fuck height with this pistol. I did it, I think. They're crouching. Won't do anything.
O, też widziałem sposób, jak tego uniknąć, co Mixon chce robić. Jak jesteś na haju i ktoś w ciebie sprayuje tym pistoletem z balonami, to powinieneś tam na kucaka chodzić, na haju.
Nice. I'm just tarping top and bottom. Yeah, we're still chilling here. It's top 6.
To jak jesteś na kucaku, to cię nie wyrzuci do zona.
We don't have any minis. Yeah. Spray down, spray down. I can give you SMG.
There's a kid here with no mats. Yeah.
Na Etihad grają?
Take it.
A! No to jednak hat-trick.
Ale to chyba... A nie, to było inaczej. To było tak, że chyba Haaland ani razu jeszcze Liverpoolowi gola nie strzelił.
I'm bottom one down.
Nie, że na Anfield, tylko że ogólnie im nie strzelił gola.
They're full crouching and height. Let's go ahead, let's go ahead.
Okay, go, go.
Insta cancel this. I'm on second height.
Where are you?
Can you get it?
Yeah, I'm with you, I'm with you.
Yeah. Let's replace the kid below us.
Yeah.
It's a solo, I think. Open.
It's there, it's there.
Prime. Yeah. Can you spray height? Can you spray them down? Look, look.
Yeah.
Co tam się, chłopie, w ogóle dzieje? Co oni robią tam na górze?
Yeah.
I co oni teraz?
Dead?
A on go teraz nie uratował, strzelając w niego.
Dead, dead, dead. I'm gonna try to get his mats. Wait, I'm getting it.
I'm building up, I'm building up.
Here. Yeah, there's a kid here. Watch out. His teammate's somewhere on top, I think.
You come up?
Ty, poczekaj, poczekaj, bo ja mam laga.
Yeah, I'm coming up.
Co ci ludzie musieli mieć w EQ, żeby w tym sezonie przeżyć Fall Dipsa?
150 on that kid. Nice. Nice, nice, nice.
He's gonna die TNT.
I'm spraying bottom.
Try to get it
Ryby z daszami?
Dead, dead.
I died. Nice.
2v2, v1, 2v2, v1.
I need 4 minis. I have 4 builds, 4 builds.
Just spray them, just spray them. Yeah, I have 300. Take this, take 5.
I'm building a bit as well.
Sok? Okej. A możesz ten sok pić, jak spadasz w dół?
I'm going one up. They will try to go up here, I think.
Bo go się pije z 2 sekundy.
There's a solo guy somewhere, so.
Yeah.
Dead, dead, dead.
Nice.
Wait, I'm gonna try to get his finish.
Okej.
Like, his siphon.
Yeah.
I'm waiting for his siphon to the end.
I have 0 builds, by the way.
Can you get up? Or, okay.
No, I'm all the way down.
No masz tu, powiedzmy wszystkich. Seti z Qualem, Firen z Qualem, Kami z Qualem, Maciak z Qualem, Jabłko z Qualem, Piksowski z Qualem, Darmowy Demuś z Qualem, Polish Wojtuś z Qualem, Wifi Seren z Qualem. Bez Quala, z Prosów, Gieras, Mongraal, Relvis i ten jeszcze. I jeszcze Comeback z Pixem. Ale dlaczego tu żyją... Czemu żyje 6 osób w tym zonie? Ej, przysięgam, wygranie tej gry, wygranie gry na finałach tego Victory Cash Cupa jest prostsze niż kłalnięcie się na finały. Zobacz ich leczenia. A ty, Fredoxy, Fredoxy, zabijaj, chłopie, interes. Nie wygrałeś tej gry, agent. Nie grifuj naszych. Darmowy, darmowy. Oddaliśmy właśnie dla Duńczyków. Duńczyk pomógł Duńczykom wygrać grę. Pierdzielony spisek. No ziomek ma 400 czaga jak coś. Demuś, jak to wygrasz, golę się na łyso. W tym momencie. W tym momencie opierdzielam się na łyso, jak wygrasz tę grę.
E? E? Jeden dotknięty! Ej, żartowałem! Ej, full żart, full żart! Aaaa, full żart! Ja pierdzielę! No wygrał Demuś! Ej, full żart, full żart, wiecie, że żart. On gad, wiecie, że żart. Demuś wygrał. O może nie wygrał? Nie no, wygrał, wygrał Demuś. Demuś wygrał. Demuś darmowy, pierwsze polskie duo, jakie widzimy, chłopaki, z Victory Royalem. Poproszę. O, o. Demuś 14 kill win. W's in the chat dla polskiego duo.
LOL oznasz żart o napięciu.
Look, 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 above us, above us.
Napięciu napadło 10.
It's a solo.
Przestań.
One wall. Look.
POZDROZAKOLACZKU.
30?
You got it, you got it,
Fuck it.
Przestań,
you got it.
Take that, take that layer.
przestań, przestań.
I have only like 10 builds.
I'm on wall. Dead.
I'm dark. Okay. I have 10 builds if you got I can drop.
Hej, to wygląda, chłopaki, jakby miała być dopaminka winkowa za sekundę.
Yeah, speed up.
Solo below us, I think.
11 osób na serwie.
You need to lead. I dropped you more mats. They have doubles, they have doubles, they have doubles here.
This duo below us, okay.
Replacing it. Look, it's a solo. Drop.
Walking through.
Drop him down.
I'm in front, I'm coming.
Golden umiera na koniec filmu, jak coś. Nie oglądajcie tego.
Fuck it, fuck it.
He's sitting here. In the box, I think.
Hold my pump. I need to reload.
I have 10 builds.
I have 10 builds here.
Come, come, come. We just run.
On you.
Like, just kill each other on low.
Przygotuj GG dla Savage'a jabłko.
70? We need to fight low, we need to fight low. I have 0 builds.
Yeah, I'm on you. I have 5 builds.
100 low, 100 low, on speed.
100?
Strollował, strollował full.
160.
Jakim cudem on żyje?
Splash us, splash us.
Yeah, splashing.
Splesze, splesze!
Dead!
60?
Dead!
Nice, I'm getting mats. I'm getting mats on the back one. I've self mats.
Yeah, I'm front, I have cap mats, I have cap mats.
Ej, bo ten czat
I like not cap mats.
In the bush, careful, get in the bush.
Savage'a nie wytrzyma tej
Yeah, I'm in front.
100?
dopaminki, jak oni to wygrają. O, o.
I got ballooned out of zone. I'm coming.
Can you heal up?
Yeah, I have medkits and minis.
60 in the bush.
I have 10 builds. Come drop, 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 drop.
On you. He got tracked, we need to kill him.
Na 5 spuściło się 10.
Yeah. I'm on my palm. You need to try and let me heal if you can.
Ty, ciekawe w sumie.
Wait, he just down for high.
I need to heal. I have one build.
Ciekawe w sumie, że jakieś
I have 7 builds.
Close back up. We need to run north. Come.
polskie, wiecie, a dobra, nie będę o tym gadać, to są nieletni.
Follow me. You see that solo? Let's kill this guy.
Yeah.
I'm dropping him down. Dropping him down. Let him fight, let him fight, let him fight, let him fight.
Yeah, he's still, I think.
Dead.
100, 120, nice. I'm going cap up, going cap up.
He's on the right peak, yeah. He's on the right peak too.
Nie wygrają tego.
I'm dead. He's all souls. Wow.
Fuck! This balloon, bro!
He was all souls.
Winkowej.
Look.
Potrzebuję Tysona cieszącego się ze 100 dolarów.
Got body back.
Pięciokrotny mistrz FNCS-ów.
Taking front, come.
Cieszący się z wygrania 100 dolcy. Potrzebuję tego.
Dead.
Tyson ziemia.
He died. Top 6.
Fight is not a duo, you can low-key win from here.
There's splashes out here, bro.
A co? A, bo teraz nam się zone wróci.
Five, like the duos.
Patrz. Prawie.
I pulled four. Only one, for fuck's sake.
Top 3. Two duos and you.
No, możesz wyjść do lobby, tak szczerze. No nie musisz nawet się starać, nie da się tej gry wygrać. O, już nawet streama offnął. Naprawdę streama offnął, zanim się gra skończyła?
They're gonna fight.
Nie, dobra. <laughs>
Oh fuck.
No zawijaj no! Jep!
No, bro!
Nie dało się.
Good, I have free medkits.
Jedno top 2 zrobili.
Still, I see free medkits. Look!
We need to grief high later.
Nie zagram z blachą.
What's your mat? What's your mat?
Blacha nie dotyka Fortnite'a.
I'm cap mats, and like not cap mats, but like I'm free in the woods.
Jest pewnie gorszy ode mnie.
Okay.
Nie chcę z nim grać.
High ground is above. I chopped them. I chopped high, I chopped high. They have like no mats, by the way.
Are you sure?
Yeah, 60. We can kinda fight for it. 50 again.
I think I chopped height.
You need to tap, you need to tap. I have 10 builds, 10 builds. We can play storm if you have caps.
They connected on? Yeah.
Ej, co Malibuka odwali?
Come, come. High. B, 60. Go up. Holding, holding.
I have it.
Yeah.
100! One dead, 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 dead.
Flashes.
Ty, co Malibuka odwali?
Dead, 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 dead. Don't have mats, don't have mats.
Come, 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 I have medkits. I can drop down with medkits.
I got mats, I got mats. Splashes, splashes, four splashes, four splashes.
Yeah. Popping minis.
It's duo, duo, duo in zone, duo in zone. We need to kill them. I'm dropping.
Yeah, I'm following. I've met.
60.
I'm in zone.
Dead, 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 dead one.
Ej, kiedy BEDE Ogiewic?
Solo, two solos, two solos. There is guy still
Sony Musiek? Nie rozumiem. Kiedy będę OG widzem? A skąd ja wiedzieć, kiedy będziesz OG widzem?
1 1.
Jak się... Cicho, 1v1 wina. Zamknij ryj. Będzie dopaminka od Wiko, jak wygra.
He doesn't have.
Mam nadzieję, że którąś z tych figurek rozwali w tle. 37, ostatnia budowla. Ostatnia budowla. 60.
Yeah! Yeah! Let's go!
Let's go!
Let's go!
Oh my fucking god. Yes, win this game.
Yeah!
Dobra, sprawdzamy, ile cheaterów wygrało. To są cheaterzy raz. To są cheaterzy dwa. <laughs> Cheaterzy 3. Don't care. Cheater, cheater.
On tyle kapusty wygrał na tym midliście? Cheaterzy 4. Cheaterzy 5. Cheaterzy 6. 6? 6. Nie chcę się z wami kłócić, chłopaki. 6 cheaterów wygrało na 29 ekip. Pozdro.